<laughs> Pozbyłem się zbędnego balastu.
Za to musisz się zmierzyć ze mną.
<laughs> O! O, a co to? Wielki zielony komar? Gdzie moja packa na muchy? A gdzie packa na przerośnięte komary? <laughs> Już mam.
Tabalugo, uciekaj! Uciekaj!
Uciekaj, Tabalugo!
Uciekaj, Tabalugo!
<laughs>
Tabalugo!
<laughs> Teraz nikt mnie nie powstrzyma. <laughs>
Czekaj, Janku, to nie ma sensu.
Jak to? Nasz mały Leo jest gdzieś tam.
Wiem, że nie możemy przerwać poszukiwań, ale w ten sposób go nie znajdziemy.
Mały śnieżek nas nie powstrzyma.
Jan? Janku!
Może jednak wezwiemy pomoc.
Tabalugo! On chyba tego nie przeżył.
O.
A, ty żyjesz!
Nauczyłem się tego od Grzebcia. W razie ataku...
Pod ziemię wskakuj!
Nic ci się nie stało?
Nie, jestem tylko trochę otłuczony. Muszę chwilę odpocząć.
Aż trudno uwierzyć, że przez to nieduże urządzenie mamy takie wielkie kłopoty. Wow!
O, to moja wina.
A.
Gdybym się tu nie zjawił, to wszystko by się nie zdarzyło.
Nie uciekaj, Leo! Każdy czasem popełnia głupstwa. Pamiętaj, nigdy nie uciekniesz od siebie.
Hej, chyba coś się zepsuło.
A, jasne. Woda spowodowała spięcie. Już wiem, jak można zatrzymać wielką maszynę Arktosa.
Aha.
Patrzcie, patrzcie, a to co? Ojej, czyżby chcieli rzucać we mnie tymi wielkimi, strasznymi wiadrami? <laughs>
Czekajcie, aż maszyna podjedzie bliżej. Zaatakujemy ją wszyscy razem.
No? Tabaluga?
Nie bójcie się.
Nieważne. Tym razem na pewno go załatwię.
Zatrzymamy go!
O!
Więcej wody!
O! Do zbiornika! Szybko!
<laughs> Dwóch za jednym zamachem. <laughs> Jestem panem świata! Panem świata! <laughs> To dla ciebie, mamusiu. <laughs> Tak!
Teraz!
Nic nie mów. Radzę ci, Jakubie.
Udało się!
Tak, udało się! To zasługa naszego Leo.
Dziękujemy!
Jesteś wielki.
O, co z tobą, Leo? Nikt nie będzie dla mnie taki miły tam w domu.
Wiesz, że to nieprawda, Tabalugo.
Tak, ale gdy mu powiem, będzie chciał wrócić. A ja więcej go nie zobaczę.
Zastanów się, co powinien zrobić przyjaciel.
Co się stało, Tabalugo?
Nic się nie stało. Mam dla ciebie dobre wieści. Jeszcze nie wiesz, że ktoś na ciebie czeka. Tam, w twoim świecie.
O czym mówisz?
Chodź, chodź, pokażę ci. Nie możemy tak zostawić Leo. Będziemy go szukać mimo śnieżycy.
O. Aha. Może chcecie użyć spychacza?
No pewnie.
Szukają mnie. Ale to wy jesteście moją rodziną.
Tak, racja, racja.
Wszyscy cię kochamy! Co tam się dzieje?
Nie wiem, czy im się spodobam. A może będą krzyczeć, gdy coś mi nie wyjdzie?
Właśnie tak! A może cię pokochają? Leo, jest tylko jeden sposób, by się o tym przekonać. Przejście do twego świata zamknie się, gdy nasza gwiazda zajdzie.
Przejście do innego świata?
Teraz albo nigdy.
Nie wiem, co robić.
Teraz przejście jest jeszcze otwarte, ale nasza gwiazda wkrótce zgaśnie. Chodźmy. Zaniosę cię tam.
<laughs> Przejście do innego świata? Tam pewnie znalazłbym dla siebie odpowiedni spychacz. <laughs>
Nie.
Tu jest to przejście. Dalej nie wiem, co robić, Tabalugo.
Posłuchaj głosu serca. O,
Jak? Przecież nic nie wiem o tych ludziach.
przeczytaj to.
Leo, szukaliśmy cię z Dorą bardzo długo. Bądź dla nas najpiękniejszym świątecznym darem i zostań w naszej rodzinie.
Kartka przyleciała tu za tobą.
Tabalugo.
Wiem, Leo. <laughs>
Dziękuję ci, przyjacielu.
Ja też dziękuję, mój leśny bracie. Już czas. Pośpiesz się, Leo. I proszę, weź to.
Dziękuję, Tabalugo.
Żegnaj, Leo.
Z drogi! Dokonam nowych podbojów! No i co? Ojej. Gdzie są te spychacze? O! O!
Uważaj, Janku!
Oj, a!
Przejechałem kogoś?
Nie, to był tylko bałwan.
O,
Radzę ci, nic nie mów.
Tak jest, wasza rozpłaszczona śnieżność. Zabiorę cię do Sopelkowa i tam dojdziesz do siebie. Pozbieraj się, panie. Zrób to dla mamusi. Oj.
Idź już.
Ale...
Idź. Żegnaj, Leo.
A, widzisz? To był zwykły śniegowy bałwan. A?
Leo!
O, Leo, znowu.
Cześć, Leo. Miło cię poznać.
Leo, widzę, że dobrze się tu czujesz. Czy chcesz z nami zostać? Na zawsze.
O, jasne, że chcę!
Spodziewałem się, że to powiesz, synku.
O!
Mało brakowało. Dzięki, Leo.
Tak, dziękujemy, synku. O, jaki piękny łańcuch.
Skąd go masz?
To od przyjaciela.
Wszystkiego dobrego, Leo.
Wesołych świąt.
Tych świąt nie zapomnę nigdy w życiu.
Wesołych świąt, Tabalugo.
O.
Wesołych świąt!
Oto Tabaluga, dzielny Tabaluga, zuch i chwat. Choć taki maleńki chce ocalić wielki świat. Skory do pomocy, nawet w ogień skoczy. Nigdy się nie lęka, zwalcza zło. A gdy go potrzebujesz, przybędzie raz, dwa. Wkrótce będziesz duży, każdy ci to wróży z nas. Nie bój się i tyle, to dzięki swojej sile fruniesz sam, aż hen do gwiazd. I między planetami nie będziesz nigdy sam. Choć bardzo to daleko, dopełni się twe szczęście gdzieś tam.
Wersja polska, Hagi Film i Wideo Wrocław. Reżyseria Andrzej Bogusz. Dialogi Kaja Sikorska. Dźwięk Jakub Milencki. Montaż Robert Maniak. Kierownictwo produkcji Piotr Skotnicki. Wystąpili Tomasz Bednarek, Anna Apostolakis-Gruzińska, Tomasz Grochoczyński, Mirosław Kulesza, Michał Konarski, Iwona Rulewicz, Jolanta Wilk, Rafał Dajbor, Dariusz Błażejewski, Rafał Żabiński, Joanna Panasiuk, Elżbieta Gertner, Wiesław Jękot, Janusz Bukowski, Agnieszka Kunikowska, Eugeniusz Majchrzak, Paweł Prokopczuk, Dariusz Grabies, Artur Sokołowski, Jolanta Wołejko-Plucińska, Jacek Jarosz, Andrzej Bogusz, Ewa Purger, Mirosława Krajewska-Marczewska i Jerzy Mazur. Piosenkę z tekstem Krzysztofa Wrześniowieckiego śpiewał Krzysztof Mielańczuk.